W najbliższy poniedziałek w Teatrze Słowackiego odbędzie się uroczysta sesja i wielka gala wręczenia pierwszej nagrody województwa małopolskiego Veritats Splendor imienia Jana Pawła II. Nagroda jest poświęcona naszemu wielkiemu rodakowi, wielkiemu Małopolaninowi, człowiekowi stąd, z Krakowa, świętemu Janowi Pawłowi II, bo to jest nagroda znacząca finansowo. To oczywiście jest ważne, bardzo ważne, bo to jest nagroda w wysokości 100 tysięcy dolarów, ale jeszcze ważniejsze jest to, że jest to nagroda w dziedzinie dialogu. Współczesny świat cierpi na deficyt dialogu, cierpi na brak porozumienia, na niesłuchanie się wzajemne, na braku możliwości albo nieprzełamywanie barier pomiędzy ludźmi, pomiędzy narodami, pomiędzy religiami. Jesteśmy tego świadkami we współczesnym świecie, to widać bardzo mocno. My przez tą nagrodę, odwołując się do mistrza dialogu, tym mistrzem był święty Jan Paweł II, nasz rodak, papież, który potrafił przełamywać bariery, potrafił przełamywać uprzedzenia, wychodził do ludzi różnych wyznań i różnych poglądów. Jest patronem tego, żebyśmy zauważali ludzi we współczesnym świecie, którzy kontynuują jego myśl i jego działania.
I Sejmik Województwa Małopolskiego z ogromną dumą i z wielką radością podjął tą uchwałę, ustanawiając tą nagrodę. I mamy nadzieję, że rzeczywiście ta poniedziałkowa uroczystość, poniedziałkowa uroczysta sesja, która po raz pierwszy będzie odbywała się w Teatrze Słowackiego, będzie miała wymiar nie tylko historyczny, ale przede wszystkim symboliczny. Święty Jan Paweł II był Małopolaninem, jest Małopolaninem przecież. I my w duchu jego prawdy, jego myśli, idei, działania mamy niejako obowiązek odwoływania się do jego nauki. Tak się też, Szanowni Państwo, złożyło, że w tym roku mieliśmy Światowe Dni Młodzieży tutaj w Krakowie, więc ta nagroda również jest tak naprawdę takim upamiętnieniem tego wspaniałego wydarzenia. Poniedziałkowa uroczystość, uroczysta sesja Sejmiku Województwa Małopolskiego Będzie przebiegała w sposób następujący. Najpierw będzie tutaj pan marszałek Leszek Zegzda przedstawiał tak naprawdę ideę, mówił o nagrodzie Veritatis Splendor. Następnie będzie radni Sejmiku Województwa Małopolskiego wspólnie będą prezentować kapitułę, która dyskutowała, podejmowała decyzję. I następnie będzie uroczyste przyjęcie apelu Sejmiku Województwa Małopolskiego w sprawie konieczności pielęgnowania i budowania dialogu między kulturami i religiami.
Myślę, że też osoba, która otrzyma tą nagrodę, będzie dla Państwa i dla ludzi interesujących się tą sprawą niezwykle inspirująca. Dzisiaj mogę powiedzieć, że kapituła tej nagrody, składająca się ze znakomitych postaci świata przestrzeni duchowej, kulturowej, intelektualnej, wybrała spośród czterech kandydatów, kandydatów z całego świata, i ta osoba, która wygrała, czy została wyróżniona tą nagrodą, bo to nie ma wygrania żadnego, została wyróżniona tą nagrodą, jest także osobą z dalekich krajów. A więc podkreślamy przez to znaczenie międzynarodowe tego wydarzenia.